Hej, no witam już kumple w kolejnym odcinku serii Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi trzy. Okiego w poprzednim odcinku skończyliśmy Solar Warrior sixteen Degree of Power, a teraz zaczynamy Ultimate Super Gogeta. Tak, teraz to mam już ostatniego bossa w G T Saga Li Shenlonga i żeby go najebać potrzebny Super Saiyan cztery nie wystarczy jak w przypadku tych wszystkich trzech leszczy w poprzednich odcinkach, tylko tym razem będziemy musieli użyć Gogety, czyli połączenia Super Saiyan cztery Vegety i połączenia Super Saiyan cztery Goku. Patrzcie, mam Vegeta na poziomie Super Saiyan cztery, fajnie wygląda swoją drogą. O, chyba kurwa śnisz, bij go, kuźwa, co? Przecież na to, żeby wpaść, to trzeba być rudym! Kuźwa, no! Początek odcinka już się wkurwia, zapomniałem, ten, ten Li Sheng jest tu przejebany ostro, więc trzeba, wiecie, uważać. Ale oczywiście coś możemy zrobić, bo jesteśmy Super Saiyanem czwórką, więc już nie jesteśmy tacy kuźwa ostro do dupy, nie? Dobra, podładujmy się. Spirit Break Cannon, o chuj, Dragon Thunder kręć! Kuźwa, już mnie ręka boli po poprzednich odcinkach, udało się. Oj, pa! Co? Uchylił się! Leciałem prosto w niego, też się uchylił! Ja pierdolę! Ach, wybaczcie, że z odcinki, bo ja nagrałem te odcinki porządnie, od Bosagi jeszcze. I po prostu ja się jestem tak wkurwiony, że już początek odcinka zaczynamy na pełnej kurwie. Nie tak, że wiecie, na początku jest spokojnie, dopiero się wkurwiam gdzieś od drugiej minuty, nie? A tu widzicie, już kurwa dziesiąta sekunda i już jestem wkurwiony. Pa, lewą ręką kurwa napierdalam y, kółko na padzie, bo już prawa mnie boli. Naprawdę, ta gra męcząca jest, jak się tak kurwa dłużej w nią gram. Ja pamiętam, bo w weekend jak graliśmy z kumplami, to już nas ręce bolały od napierdalania. O kurwa, jak mnie wyjebał, jak mnie obch- O ty chuju, bo ci kurwa dam! Dobrze, wyjebię go w mordę. I R trzy. Zmiana zawodnika. Mamy Goku! Meteor Crash na wejście! Kurwa, nie dał się złapać. Nie dał się kurwa złapać. Ście byłby kurwa chory, jakby dał się złapać. Kuźwa, raz by zrobił to, co ja chcę. Oczywiście, kuźwa. A pa, teraz ja ci nie spo... Kuźwa, nie miałem na to kotry. Nie miałem, znaczy energii, to nie jest kotra. Pa, i teraz, teraz, teraz. dziesięć razy kamecha z bliska. <laughs> A ci pizdę rozjeba. Oczywiście nic mu kurwa nie zrobiłem. No i oczywiście się nie tepnąłem za niego też. To było chore, jakby się udało mi na niego tepnąć. Myślałem, że ma lukon, że mnie nie widzi, ale oczywiście mnie widział. Dobra, i teraz w powietrze. I pięknie. Dostał kombosa. O, Goku mi coś lepiej idzie. Ojej, Vegeta to zawsze w pierdol dostaje, Goku, Goku to w pierdol rozdaje, to, to tym, tym ich różni. Aj chuj. Złapał nas i dupa. Ale oczywiście nic tam nie zrobił, trochę nam tylko przyciął mózg. Ojej! Uff, dobrze mu nie tego nie dałem, bo jakby tu ultimate'a by pierdeknął, to byśmy byli R I P wszyscy. A, przyblokowałem to, zobaczcie jakie... Ja bym jeszcze go tym Goku mógł rozjebać w sumie, jakbym się tak postarał, chociaż, chociaż to są też szanse marne, ale dałoby to jeszcze radę zrobić. Patrzcie, jak ja już mu tyle pasków zjechałem, jeszcze Meteor Crash tu wszedł, a Meteor Crash mu sporo życia zabiera. To ja może tu bez Gogety go zjedziemy. Ja jeszcze bym się nie dziwił, jakby tak było. A mam R trzy! Dobra, pięknie.
Oś, kurwa mać! Mamy Gogetę! Gość ma pełne życie? Nie ma pełnego życia, szkoda. Nie pobawimy się trochę Gogetą. O, pa jak mi zajebał, to, ja, to mnie nawet nie bolało. Zobacz, gościu. Tak, Gogeta jak się pojawił wtedy w anime, to była taka potęga. On tego, on mógł go zajebać się nie ruszając. On był tak potężny, tak zajebistą bułę miał. No, no tak kurwa Pudzian versus Najman teraz mamy. Trochę tak, znaczy trochę kurwa, patrzcie co ja mu robię. On mnie, on mi może chuja ssać. On nic mi nie może zrobić, patrzcie. Ja mu wszystko mogę teraz robić. Teraz mu użyjemy spela, oczywiście nie trafimy, ale chuj tam. Nikt się tym nie przejmuje, patrzcie, go wyjebiemy. Użyję, pokażę wam tego spela. O, pró- próbuję mi tu very limit zajebać, kuźwa mać. Power for very, very limit. Oj, ty co ty kurwa chcesz, synek, gościu, podupcyło cię. Nie no, przegrać tym Vegetą trzeba było być upośledzony. Dobra, złapałem go, oczywiście go kuźwa nie złapałem. Ej, jak on mi życia nie może zawać, patrzcie, jestem nieśmiertelny. Zjechał mi cały pasek, nic mi się nie stało. Patrzcie, on mnie może bić. Znaczy, niech mnie bije, frajer. LOL, immortal! Pa, co ty chcesz? A chuj, postoję se, to i tak mi... A nie, dobra, i tak może mnie zabić. Big Bang, Kamehameha. Dobra, nie, wkurwiłem się. Pierdolę, nie pokazuję wam tego spela. Biję go w pizdę. Bo się kurwa jeszcze poczuję, że może ze mną wygrać, frajer jebany. Chuj, że to bot. Ja coś czuję, że ci bo te boty jebane mają w sobie trochę cząstkę tak jakby y, człowieczeństwa i wiedzą, że też chcą mi po prostu wpierdolić i zrobić mi na złość. Tylko ja nie mogę być im... Kuźwa, no czemu dostaję po piździe nawet? No, chuj, złapać mnie chciałeś, kurwa gościu, zejdź na ziemię. No, pokażę wam tego zajebistego spela, ale niestety musiałem mu najebać w mordę, wiecie. Czas, czas goni, nie ma czasu na y, zabawianie się z frajerami. A to by było na tyle w tym odcineczku. Wiecie co robić, łapka w górę, komentarz, wbijaj się na Facebooka, jeśli jesteś nowym widzem, dawaj lajka. Ja się żegnam, do następnego odcineczka, cześć, do zobaczenia, cześć!